Dzień dobry. Serdecznie witam Państwa na treningu pamięci dla seniorów, odsłona ósma. Na początek chciałabym bardzo Państwu podziękować za wszystkie kciuki w górę, tak zwane lajki, oraz zachęcić Państwa do subskrypcji mojego kanału. Dla mnie jest to informacja, na ile jest to dla Państwa wartościowa aktywność z mojej strony. Natomiast e, Państwu subskrypcja będzie ułatwiała dostęp do treningów. Zatem zaczynamy. Jak zawsze chciałabym bardzo podziękować za wszystkie nadesłane prace w ramach aktywności własnej. Tutaj ogromny ukłon w stronę pani Jolanty. W zadaniu tym chodziło o to, aby napisać pięć zdań na temat emerytury, nie używając jednak poniższych wyrażeń: emerytura, wiek, senior, Z U S czy świadczenie. I tą wersję, którą przygotowała dla nas pani Jola, macie Państwo na ekranie. Proszę sobie spokojnie przeczytać i zobaczyć, na czym polegają tego typu ćwiczenia. Tutaj można polecić grę zwaną Tabu, gdzie nie tyle musimy pisać, co między sobą, między partnerami gry opowiadać o jakimś słowie, nie używając właśnie pewnych e, zabronionych tabu słów. Przejdziemy sobie do ciekawostki na temat pamięci. Tym samym zaczniemy taki cykl opowieści o procesie pamięciowym. Dzisiaj o pierwszym, o zapamiętywaniu. Moment zapamiętywania nazywamy inaczej też kodowaniem, zapisywaniem informacji w pamięci. Jest to ta pierwsza, to pierwsze nasze spotkanie z jakimś bitem informacyjnym, z jakąś osobą, z jakąś sytuacją, słowem i tak dalej. W naszym mózgu zachodzą wtedy zmiany na poziomie neuronalnym, o ile taki materiał zostanie utrwalony. Nazywamy to konsolidacją śladu pamięciowego. Oczywiście na ile ten proces zajdzie, na ile to utrwalenie materiału w postaci tych zmian neuronalnych rzeczywiście się pojawi, zależy to od ilości powtórzeń, od tego, jak ten materiał wygląda, czy my sobie jakoś pomożemy w tym zapamiętywaniu, na przykład wzrokowcy podkreślają, tak, słuchowcy opowiadają i tak dalej, i tak dalej.
Kontekst zapamiętywania ma też znaczenie. Wiele takich ciekawostek jeszcze się pojawi, natomiast dzisiaj tak ogólnie o tym, o tym pierwszym momencie w procesie pamięci zapamiętywania. Jeżeli ktoś by miał ochotę, to będę zawsze Państwa też od, odsyłała do źródeł. Tutaj jakby ktoś chciał poczytać więcej, to odsyłam do psychologii poznawczej. My natomiast, proszę Państwa, po tym teoretycznym wstępie zaczniemy przygotowania do treningu. Proszę przygotować coś do pisania i zaczynamy odcinek ósmy treningu pamięci. I dokładnie do pierwszego zadania będą potrzebne wszystkie przygotowane przez Państwa przybory, dlatego że będę Państwa prosić o zobrazowanie, zwizualizowanie na kartce słów do zapamiętania. Na czym będzie to polegało? Chyba najlepiej wyjaśnić na przykładzie. Jeżeli poprosiłabym Państwa o zapamięty- zapamiętanie tych dwóch słów, wesoły motyl, to bardzo bym prosiła, żebyście Państwo tego nie pisali, tylko jakoś symbolicznie sobie narysowali motyla, uśmiechniętego do tego. I od razu Państwu chciałabym powiedzieć, podkreślić bardzo mocno, że nie, nie, nie chodzi tu zupełnie o żadne zdolności plastyczne, ani estetykę wykonania tego zadania. Jest to tylko i wyłącznie dla nas, aby pomóc swojej pamięci. Zatem, uwaga, proszę się przygotować. Ja Państwu teraz będę na głos mówiła słowa, które prosiłabym, żebyście Państwo sobie szkicowali, rysowali, nie używając liter, tylko obrazów. Zatem, wielka miłość. Proszę, narysuj to. Skrótowo, symbolicznie, żeby to też nie zajmowało nam zbyt dużo czasu. Wielka miłość. I będziemy przechodzić do następnego. Jeżeli, jeżeli będziecie Państwo potrzebowali więcej czasu, to proszę zatrzymujcie po każdym e, takim przykładzie nasz film. Dobrze. Następne. Smutne oczy. Hmm. Przejdziemy teraz do trzeciego przykładu. Szybka rozmowa. I kolejny przykład to obszerna książka.
I ostatnie, uwaga, dumna ryba. Szanowni Państwo, proszę teraz spojrzeć na te swoje obrazy, na te swoje szkice i próbować, i spróbować na głos wypowiedzieć słowa, które się pod nimi kryją. Rozumiem, że niektóre z tych słów były bardziej konkretne, inne, inne abstrakcyjne i prosiłabym, żebyście Państwo zwrócili uwagę, co było łatwiejsze dla naszej pamięci. Czy zapamiętywanie przymiotników, czy rzeczowników, z drugiej strony tych słów konkretnych, czy też bardziej abstrakcyjnych. To, co nam podpowiada nauka, to um, dla naszej pamięci zdecydowanie trudniejsze są słowa i pojęcia abstrakcyjne. W związku z tym często też mamy problem z zapamiętywaniem nazwisk na przykład, czy nie wiem, jakichś leków, czy jakichś terminów właśnie naukowych. Jednak gdy przekształcimy te abstrakcyjne pojęcia właśnie w obraz, w symbol, dużo łatwiej naszej pamięci będzie zakodować tego typu słowa. Bardzo dziękuję za to zadanie. Przejdziemy sobie do kolejnego. Uwaga, uwaga, teraz proszę, żebyście Państwo sobie wygodnie usiedli, wyprostowali kręgosłup. Nawet przy tym ćwiczeniu możecie sobie Państwo zamknąć oczy, jeżeli ktoś chciałby się wsłuchać w dźwięki, które będziemy za chwilę słyszeć. Szanowni Państwo, w tym zadaniu poprosiłabym, żebyście weszli w rolę, może nie wiem, scenarzysty, który układa pewną fabułę, pewną opowieść. Jak będziecie Państwo słuchać tych kolejnych dźwięków, próbujcie sobie stworzyć taką właśnie wewnętrzną narrację, która się ułoży w jakąś historię. Posłuchajmy i zapamiętajmy te dźwięki.
Teraz poproszę, żebyście Państwo czy powiedzieli, czy wypisali usłyszane dźwięki w kolejności. Osoby, które stworzyły sobie do tego jakąś historię, opowieść, zazwyczaj mają większą łatwość w przywoływaniu kolejnych dźwięków. Nasza pamięć bardzo lubi opowieści, narracje, fabuły, jak się to wszystko układa, jedno wynika z drugiego. Stąd wiele technik pamięciowych opiera się właśnie na historiach, na historyjkach. Jeżeli ktoś z Państwa chciałby sobie posłuchać jeszcze raz tych dźwięków, proszę cofnąć nagranie, a ja tylko odczaruję i oczywiście to, w jakie, w jakie słowy ja będę to ujmować, to tylko, tylko będzie nazwa dźwięku, natomiast podejrzewam, że u Państwa są to o wiele bogatsze um, opowieści. Na początek słyszeliśmy kroki. Ciekawe, co Państwo tam widzieliście w wyobraźni. Potem pojawiły się dźwięki ptaków, może lasu, może jakiegoś innego miejsca na łonie natury. Następnie pojawiły się dźwięki wody i tutaj też pewnie ogrom różnych interpre- interpretacji tego, co to mogłoby być. Przedostatni dźwięk to był dźwięk startującego samolotu, ale być może Państwo usłyszeliście coś innego. I na koniec y, biły dzwony czy też gongi.
I tak pokrótce wyglądała kolejność wykorzystanych tu dźwięków. Natomiast, tak jak mówię, kwestia interpretacji, wizualizacji tego, co nam może przynieść taki usłyszany dźwięk, jest już bardzo indywidualną kwestią. Przejdziemy sobie w tym momencie do zadania trzeciego i poznamy tutaj dzisiaj nową technikę pamięciową, którą nazywamy techniką słów zastępczych. Zazwyczaj ta technika jest stosowana do zapamiętywania długich, nieznanych słów. Dlaczego długich? Zaraz się Państwo przekonacie na przykładzie. Wyobraźcie sobie, że ktoś poprosił, żebyśmy zapamiętali to słowo barbiturany. Być może gdzieś już słyszeliśmy zresztą to pojęcie. To jest potoczna nazwa pochodnych kwasu barbiturowego, który niegdyś był dosyć mocno używany w psychiatrii, szczególnie jako leki nasenne czy też znieczulające. Mamy to słowo, pojęcie i teraz mimo powtarzania nie możemy zapamiętać. Technika słów zastępczych polega na tym, że w pierwszym kroku dzielimy to długie słowo na kilka krótszych. Tak jak tutaj możecie Państwo zobaczyć, powstały takie trzy słowa: Barbie, tu i rany. No, to jeszcze nie jest koniec tej metody, bo tak jak widzicie Państwo, dużo się posługujemy obrazem w technikach pamięciowych. Nasza pamięć bardzo lubi obrazy, łatwiej je zapamiętuje niż słowa. W związku z tym spróbujemy stworzyć z tego takie zdjęcie pamięciowe. Możemy sobie wyobrazić rzeczoną Barbie, która dokładnie tu, w tym miejscu ma jakieś rany, co zwizualizowane jest w postaci tych dwóch plastrów. Oczywiście, proszę Państwa, to się może wydawać, nie wiem, infantylne albo jakieś dziwaczne, wymagające wysiłku, natomiast dokładnie takie rzeczy lubi nasza pamięć. Czas na przykład dla Państwa, serotonina. Mamy tutaj do zapamiętania ten neuroprzekaźnik, który jest odpowiedzialny między innymi za dobre samopoczucie. I spróbujcie Państwo podzielić znowu ten termin, to pojęcie długie na kilka krótszych słów i zobrazować to sobie w tej ramce.
Mam nadzieję, że udało się Państwu popraktykować technikę słów zastępczych. Szczególnie zachęcam w obliczu jakichś długich, nowych, nieznanych słów, które sprawiają nam trudność przy właśnie wielokrotnym powtarzaniu, niekoniecznie zapadają nam w pamięć. Wtedy sięgamy po tego typu mnemotechniki. Przejdziemy do kolejnego zadania. Tym razem będziemy ćwiczyć pamięć prospektywną, inaczej pamięć zamiarów, pamięć tego, co mam zrobić, co mam pamiętać, żeby, nie wiem, oddać, żeby gdzieś zadzwonić, zrobić jakieś zakupy. Wbrew pozorom często myślimy o problemach pamięciowych dotyczących tego, co było, tak? Nie pamiętam nazwiska aktora, nie mogę sobie przypomnieć daty czy, czy jakiejś innej rzeczy. Natomiast z badań, Szanowni Państwo, wynika, że spora część naszych problemów z pamięcią dotyczy właśnie pamięci prospektywnej. Ileż to razy kładziemy się wieczorem do łóżka i nagle przypominają nam się rzeczy, które mamy załatwić, które mieliśmy zrobić, a zapomnieliśmy o nich. Dlatego teraz zapraszam Państwa do ćwiczenia pamięci prospektywnej. Jeżeli Państwo macie blisko notes, coś do pisania, to prosiłabym, abyście teraz dosłownie tylko tak skrótowo zapisali trzy rzeczy, które chcecie, potrzebujecie dzisiaj jeszcze zrobić. Trzy rzeczy. Wiem, że część z Państwa stosuje różne techniki. Niektórzy mm, przypinają sobie kartki w jakieś widoczne miejsca, przyklejają je na lustrach, na lodówkach, inni ustawiają sobie um, jakieś dzwonki przypominające w budzikach, w telefonach. Metod jest e, wiele, natomiast e, co ciekawe, seniorzy w takich badaniach laboratoryjnych rzeczywiście wypadają nieco gorzej niż na przykład studenci. Natomiast w warunkach domowych poza laboratorium wypadają całkiem, całkiem dobrze. Może to wynikać z tego, że osoby na emeryturze mają więcej wolnego czasu. Wiem, że nie zawsze tak jest. Niemniej często w tych wcześniejszych okresach życia mamy bardzo dużo obowiązków, często jesteśmy bardzo zabiegani, a właśnie pośpiech i rozproszenie uwagi jest największym dystraktorem i przeszkadzaczem pamięci prospektywnej.
Zaproszę Państwa teraz do przypomnienia sobie słów z zadania pierwszego. Jeżeli Państwo spojrzycie na te swoje rysunki, szkice, to jakie były te zwroty, które wtedy ujęliśmy w taki symboliczny sposób? Szanowni Państwo, gwoli przypomnienia, odczarowania em, tych metafor rysunkowych, śpieszę przypomnieć, że była to wielka miłość, smutne oczy, szybka rozmowa, obszerna książka i dumna ryba. Jestem bardzo ciekawa, czy te szkice pomogły Państwu zapamiętać wtedy i teraz po pewnym czasie odpamiętać zwroty, słowa, pojęcia, które były zawarte w tym pierwszym zadaniu. Ja tymczasem zaproszę Państwa do piątego ćwiczenia. Jest to ćwiczenie oparte na pamięci przestrzennej, zapamiętywanie planu mieszkania. Tak jak widzicie Państwo tutaj, jest to zadanie, które zostało opracowane w ramach projektu Siłownia Pamięci. Tu macie Państwo na dole też stronę internetową. Miałam przyjemność uczestniczyć w tym projekcie i jeżeli Państwo będziecie mieli ochotę na więcej, to, to bardzo odsyłam Państwa do tej strony. Wracam do zadania. Widzicie Państwo tutaj z lotu ptaka plan mieszkania, układ wnętrz. Szczególnie jednak prosiłabym, żebyście Państwo zwrócili uwagę na umeblowanie, dlatego że ogólny szkic zostanie, natomiast Państwa zadaniem będzie zapamiętać, gdzie znajdują się poszczególne pomieszczenia, jakie są to pomieszczenia i jakie są wewnątrz gadżety, szczegóły, meble. Jeżeli ktoś z Państwa potrzebuje chwilę więcej czasu, proszę zatrzymać filmik. My natomiast przejdziemy do momentu, kiedy widzimy już tylko ogólny zarys tego mieszkania, a Państwa prosiłabym teraz na swoich kartkach o wypełnienie tej przestrzeni tymi wszystkimi rzeczami, które udało się Państwu zapamiętać.
Szanowni Państwo, zatem sprawdźmy, jak dokładnie wyglądało wnętrze tego mieszkania. Sprawdźcie Państwo, czy wszystko rzeczywiście umieściliście i w tym miejscu, gdzie było, czy też może coś umknęło. Tak jak powiedziałam, więcej zadań jest na stronie siłownia pamięci kropka p l, ale poniekąd zadanie szóste będzie korespondowało z tym poprzednim. W zadaniu szóstym bowiem chciałabym Państwa bardzo poprosić do tej naszej księgi wspomnień, do e, przypominania sobie e, wydarzeń z zakresu właśnie pamięci autobiograficznej, domu rodzinnego, a e, szczególnie układu. Tak jak przed chwilą widzieliśmy układ mieszkania, z lotu ptaka, plan, to tak prosiłabym, żebyście Państwo narysowali swój dom rodzinny. Tak jak go pamiętamy, gdzie było wejście, jakie były izby, komnaty, gdzie były jakieś kluczowe miejsca, przedmioty w tym naszym domu rodzinnym. Zachęcam, żeby to zadanie zrobić sobie już po treningu, na spokojnie. Ono wymaga często dużej przestrzeni, takiej czasowej, więc tutaj zostawiam jako inspirację i propozycję do tej naszej księgi życia. Tym samym przeszliśmy dzisiaj wszystkie zadania. Część jest takich może na dłużej. Natomiast bardzo bym chciała jeszcze Państwu powiedzieć o jednym z przykazań pamięci. Zainspirowana badaniami, które niedawno przeczytałam. Co prawda są to badania z dwa tysiące dziewiętnastego roku, badania wykonane w Szkocji na grupie siedemdziesięciolatków. Właściwie były to badania podłużne. Najpierw przyglądano się tym osobom w wieku jedenastu lat, potem wrócono do tych badań funkcji poznawczych właśnie w wieku siedemdziesięciu lat i jeszcze przez dziewięć lat obserwowano funkcjonowanie poznawcze umysłowe seniorów. Co ciekawe, jedną ze zmiennych, które bardzo dobrze wpływały na, na sprawność pamięci i szybkość myślenia, były gry analogowe. Nie cyfrowe, nie komputerowe, tylko właśnie takie tradycyjne gry w karty, w bingo, planszówki. Do czego Państwa tym samym bardzo bym chciała zachęcić, bo okazało się, że ci seniorzy, którzy częściej grali w tego typu gry, lepiej funkcjonowali na poziomie umysłowym, uzyskiwali lepsze wyniki w testach.
Zbliżając się powoli do końca naszego treningu, nie może zabraknąć żartu o pamięci. I w tym momencie chciałabym podziękować panu Jerzemu za, za nadesłany humor. Swoją drogą bardzo chciałabym zachęcić, zmotywować panie o przesłanie na naszą grupę, czy to na Facebooku, czy na maila. Być może, być może któraś z pań zna e, jakiś kawał, żart o pamięci. Będę szalenie wdzięczna. I zadanie w ramach pracy własnej, domowej, chociaż dzisiaj mam wrażenie, już się trochę ich pojawiło, to dla osób chętnych takie ćwiczenie z testu twórczego myślenia, z testów Torrance'a, gdzie widzicie Państwo dziewięć takich samych kółek. I teraz w tym zadaniu chodzi o to, aby do każdego z tych kółek dorysować coś, tak aby powstał obrazek. Jak widzicie Państwo, w tych treningach pamięci dużo pracujemy z wizualizacją, z symboliką, z obrazami, również w twórczości, w, w treningach twórczego myślenia też się sporo takich ćwiczeń pojawia. I o ile, tak jak tutaj widzicie Państwo, te kółka często przy pierwszym, drugim, trzecim szybko nam przychodzą jakieś pomysły do głowy, to często już przy kolejnych zaczynamy się zastanawiać, tworzyć kolejne, może bardziej zbudowane, złożone konstrukcje. Więc zachęcam Państwa do tego, aby sobie tych kółek narysować, można nawet więcej, bo w takiej wersji rozszerzonej jest ich nawet trzydzieści. Ile nam się uda takich pomysłów na bazie kółka zrobić. Wszystkie pomysły Państwa bardzo chętnie zobaczę, dlatego tutaj zostawiam maila, macie Państwo go na samej górze. Zachęcam też do współdzielenia przestrzeni na Facebooku pod hasłem Trening Pamięci dla Seniorów, gdzie przynajmniej raz w tygodniu pojawiają się jakieś zadania. A ja tym samym bardzo, bardzo Państwu dziękuję dzisiaj za uwagę i do usłyszenia.